Witamy Was.
Cześć!
Dzisiaj kolejna niedziela.
A to oznacza, że jest targ w Gliwicach.
Idziemy na ten targ, zapraszamy Was na wspólny spacer. Szukajcie swoich skarbów, my szukamy swoich skarbów. Zobaczymy, co nam uda się znaleźć, a co Wam gdzieś tam się udało. Dodam tylko tyle, że pogoda no niezbyt dopisała. Rano padał deszcz.
Ale jest ciepło, także spoko.
Teraz już słoneczko zaczyna przebijać się przez chmury, ale to prawdopodobnie będzie troszkę, że tak powiem, skutkowało tym, że wystawców i sprzedających na targu będzie dużo, dużo mniej.
Czy dzisiaj czegoś szukamy?
Chyba nie mamy żadnych planów, czy mamy?
Nie, spontan jak zawsze.
Jak zawsze talerzyk z sójką, ale to już jest bardzo ciężko do złapania taki talerzyk, do kupienia.
<laughs> No.
Może coś się uda, może jakieś ptaszki, talerzyki, może jakieś srebro wpadnie. No zobaczymy, co na tym targu będzie, bo to, to jak Ania mówi, na tym targu nigdy nie wiadomo, co się spodoba.
Zobaczymy. Nigdy nie wiadomo.
Jak na, zresztą na każdym pchlim targu albo targu staroci.
Spodobać to swoją drogą, ale co się w ogóle zobaczy.
A my wam jeszcze pokażemy piękny krajobraz za nami.
Tak.
Patrzcie te kwiaty.
Super.
Jesteśmy na skwerze europejskim.
Zrobimy chyba z tego krótki odcinek, bo naprawdę świetne miejsce. W centrum miasta, w centrum Gliwic.
Dobrze, to tak wstępem wprowadziliśmy was.
Tak.
My zapraszamy was na targ razem z nami.
To lecimy, lecimy.
Zwiedzajcie, szukajcie, kupujcie. Zapraszamy.
Pozdrawiamy.
Dzień dobry.
Już samochodem jak jechaliśmy, widzieliśmy.
Witam serdecznie. Kamery idą w ruch. Uwaga, teraz co mówisz?
Wszystko będzie.
Nie narzekaj na tego.
Możemy wyłączyć.
Bodnara.
No.
Cześć! Cześć! Witam cię serdecznie.
No jakaś taka pulchniutka ta baba w babie.
Fajna.
Jakaś taka inna.
Pięć.
Mm.
Pięć.
Się zastanawiałem, czy coś tu będzie, bo rano wstałem, lało
O której?
po szóstej.
No, przecież ja wstałem o czwartej godzinie, bo już się musiałem spakować.
Nie, ja mówię, wstałem o szóstej i tak gdzieś piętnaście po szóstej, jak zaczęło napierdzielać, tam u mnie, nie, na Zaborzu. Ja mówię, kurde, jechać, nie jechać, potem mówię, a w końcu dobra, jadę. Zobacz.
Krzysiu. Sygnowany. Majstersztyk. Majstersztyk. Ja przecież nie pojechałem do tego garażu, pojechałem do domu. I rano jechałem <laughs> wcześniej się pakować.
Dobra, idę poglądać.
No, na razie. Ten otwieracz do wina?
Tak jak pani miała. Pani coś dobierze, coś tam zrobimy.
Porozkładać.
Się wyciąga, nie? Przekręci.
A, taki temat.
Nie, pani kochana, pani widać, że pani jest bardzo inteligentną kobietą, że trzeba
Autobusy.
Mm.
panią naprowadzić troszeczkę, wyciągnąć to, przekręcić, trzymać to.
Mustang. <laughs>
Jakie proste, widzi pani? Jaki ja jestem pomocny człowiek. Rzadkie rzeczy, rzadkie.
Nie tak.
Tak.
No tak.
trzydzieści, nie, to jest taki konglomerat, ja na to mówię, nie? Trochę tworzywa, trochę plastiku.
O, lustereczko.
Dobre.
Buty?
Mm, nie.
Ta akurat sześćdziesiąt. Duże mam.
Już, już.
I tu są grube bardzo. To jest, tu mam któryś widzę rozwinięty, to jest takie coś, taka grubość. Natomiast te, te są standardowe i te. A jaki kolor jest potrzebny?
No właśnie zastanawiam się, wziąłem.
O, popiele są dość często używane.
Może pani będzie miała czerwoną różę?
Zapytaj się.
Czerwoną różę z takiej proszki będzie?
Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj mam. W ogóle to mam, bo przyszły, ale, ale chyba dzisiaj jej nie mam.
No. Mhm.
Po prostu co jakiś czas uzupełniam i
Proszę panią, ja wezmę jedną, dobrze?
proszę bardzo. No to też jest taki kolor, do wielu rzeczy pasuje. Złotówka dla pana.
Ta dama z pieskami.
Mhm. O kurczę.
<laughs> Coś ciekawe, nie?
Dziękuję.
No takie inne.
Igły do maszyn, jeszcze mam nożyki do plucia, nawlekacze.
Także chyba ja tej róży nie wzięłam. Nie przypominam sobie, żebym ją załadowała. Musiałaby pani następny targ
Dobra.
zajrzeć.
To odwiedzimy za dwa tygodnie.
Zapraszam. To są takie, tam jest jedna wyciągnięta.
Wiemy. No jest, jest właśnie.
Bardzo ładnie na włosach wygląda. Dobrze trzyma włosy.
W jakiej są cenie?
pięć złotych.
Mhm.
I takie kolory. Różne. I takie proste.
Wziąć jej?
No weź jej.
Serca.
Ogólnie nawet może takie cztery wzięła. Ja bym sobie jedną wzięła.
Tak?
No.
No dobra. No tam cztery czy pięć.
Takie cztery całe.
Całość, tak?
No.
dwadzieścia złotych.
No. O, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No, podzielimy się tym. Dziękujemy bardzo. Podkówek.
Mhm.
Modelarz. Modelarzy jakieś. czterdziesty trzeci rok, kochani, po prostu. Ciekawe, czy znajdziemy dziennik znowu.
Tylko o jednym teraz.
<laughs> No. Bo mnie to teraz wciągnęło.
Jak się jedna nie zepsuła, to druga zepsuła. Nie chciało. Wie pani, o gorąca nawet mogło to.
Tak, a mało kleju tam widać jest. Że jest bardzo. Fajna okładka, ale co to jest, to nie wiem. Może być ciekawe.
Mhm.
Mhm.
No.
Tam są praktyczne, praktisch mode and wykroje.
Coś?
Gazety. Już tych nie widzę.
No, no.
dziewięćset na, na to jest dobry. To jest tak, tak, ale... A tu jest już mniejszy, nie? Dobra, tu na razie tylko.
Ładnie zrobione, nie?
Mhm.
No, ładne to jest.
Ale jest bez korony, kochany.
Zobaczyć twoje ładne stoisko. Proszę bardzo.
O! Kogutem biten.
Bimbołki.
Młyńki.
Nie, patrzyłam na ten worek.
Ile pani ma ten zegarek? Z kukułką, tak?
Ja nie sprzedaję.
Aha.
Chyba pan tu w samochodzie.
W jakiej cenie jest ten zegarek? I ta kukułka działa, co nie?
Wersja mniejsza.
No właśnie, taka jakaś malutka.
No.
Ja wiem, co ty szukasz, wiem.
Co? Nie, patrzę, bo tu...
Tan, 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 tan.
Hm, ciekawe.
No masz twój przyrząd w wersji mini.
O. <laughs> Mój przyrząd, który...
Ide- idealna, idealny przyrząd dla ciebie.
No. Bilety.
Mhm.
Dobry.
Dużo nowych ciekawości przybyło. Nawet prawdziwe korale są. Te perły, przepraszam. Ale to są perły hodowlane, nie?
Mhm. A tu srebro?
Sreb... Tak, srebrnym zapięciem są. A tak to wszystko sreberko, tak.
Srebro, no. A ta broszka w jakiej cenie, ta?
dwieście czterdzieści złotych ta z koralem.
Mhm.
Nie wiem jakie, co to są, to nie są cyrkonie, nie wiem co to są za kamienie w nich.
No, cyrkonie to nie są, no. Mhm.
Śmiało, można dotykać. Tylko szkiełko ja podaję.
Aha, dobra.
Tak. Można, można, nie ma problemu, tylko szkiełko podaję.
Okej.
Już wczoraj miałem nieprzyjemną sytuację na Rybniku, miałem takie cztery ładne lampki czerwone.
Się pobiło. Co to jest to z myszką Miki, to?
To?
No.
To jest opis całej, całej tej produkcji, jak to powstawało. Może w początku. A tu macie jeszcze z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na Maltańczyki, nie? Okładka jest co prawda zniszczona, no ale...
No to po polsku jest. O!
No po polsku właśnie.
Po polsku jest, no. Ja też byłem w szoku, jak trafiłem.
Myślałem, że po angielsku.
Nie, tylko że na przykład w tym można okładkę zdjąć, nie?
Nie popatrzyłem.
No, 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 no.
To jest tylko ta waluta taka bardziej.
No, ciekawostka taka, dzięki. Lampeczka ładna, nie?
Mhm.
Aha, podstawki pod kieliszki.
Mhm.
Mhm.
Nawet nie, nawet nie sprawdzałem, ile ich jest.
Mhm.
Chyba cztery mi się wydaje. No ale na takie naparstki to by się te podstawki nadawały.
<laughs> No na parski tak.
Hmm.
Dobry panie kierowniku.
Witam.
Był już on u ciebie?
No, trzydzieści jeden.
A?
No, skasował. Ale tak sobie pomyślałem, że chyba tu będę na stałe w takim razie.
No bo tu masz daszek, jak w razie czego.
Raz, że daszek, no dosyć szeroko jest, bo tam sobie później zrobię.
Samochód masz na oku. Aha.
Tak, to nie.
Tu jest ładna. O.
Tu, pa.
To nie twój kolor.
Dwa kilo. Mm.
Co to dla pani kilo? Pani potrzebuje pięć kilo.
No, nawet
Żeby mus muskla jakoś tam zrobić.
na nogi to piętnaście, to piętnaście.
Na nogi, no, na nogi to trzeba mieć hopa. Na kark i, i przysiady.
No właśnie. No to ma grubo, nie?
Mhm.
Piękny, piękny obraz.
Wszystkie.
Aha, one są trzy takie podobne.
Mhm.
Bardzo ładne. Jest tu jakiś podpis.
Piękne obrazy namalowane jeszcze. Ja to niedawno kupiłem, nie zdążyłem zobaczyć, kto to malował, ale...
No jest tu jakiś podpis, ale fajne są.
Tak, ale proszę przejechać palcem, jak jest pięknie.
Fajnie jak trzy ktoś sobie... Ja widzę, no czuć, czuć.
No.
Widać tą farbę.
Kiedyś też malowałem i to nie jest...
Byle co, nie?
To nie jest byle co.
No.
On jest... Zna się na tym i może być znanym malarzem, tylko muszę to jeszcze zobaczyć w internecie. I wtedy będzie sto procent albo więcej do góry.
No tak, no.
Najlepiej to będzie po jego śmierci dopiero, nie?
Patrz, talerze z ludwiczkami pani wystawiła.
No.
Do przeceny. Wszystko po ile?
Po pięć złotych.
No.
Nie ma tanio, dzień dobry.
To idziemy na regał. Dzień dobry.
Mamy trochę bubli.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Przyjdziemy, przyjdziemy.
Słuchajcie, ja zawczasu do was podejdę, bo nie wiem, czy przyjdziecie do mnie coś kupić.
No.
Dzień dobry panu prezesie. Dzień dobry pani dyrektor.
Przyjdziemy coś zobaczyć, co tam dzisiaj pan ma.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Kochani, ale powiem wam tak teraz, bo później zapomnę.
Tak.
No.
Macie pozdrowienia od Moniki i Marcina z Holandii. Oni was obserwują, gdzie robicie, gdzie puszczacie.
O, super.
Oni są tu dwa razy w roku z Holandii, wiecie.
Aha, ale miło, dziękujemy.
Oko... No i oni są bardzo fajni ludzie, a moja mi powiada,
No tak, no wszystko masz po, po sztuce, a nie karton. <laughs>
Talerzykami czy
Nie, właśnie tu są takie resztki.
resztki? Rozumiem, rozumiem.
Resztówki, ale ka- każdemu się może coś przydać.
Przydać.
Bo jedno się utrzaska w domu i akurat się znajdzie, nie?
Tu jest akurat jedna zapakowana.
Proszę pana, mi się uczaskało.
No. Zawsze można coś dobrać, nie?
Jak nie identycznie, to może pod.